Dzień dobry kochani, witam Was serdecznie u naszej mamuśki. Nadal jesteśmy na wakacjach i widzę, że pojawiły nam się tutaj duchy wyspy, a nasza mamuśka śpi. W ogóle nasi simowie dosypiają po imprezie, która była w poprzednim odcinku. Flair i William byli na imprezie. I w sumie Flair dosypia, a William się właśnie pożywił. Kurczę, nie wiem co z nim zrobić. Nie wiem czego karmić simami, czemu kupować te pakiety plazmy. Weź przeczytaj ponownie, zaraz potem pokażę Ci się wykąpać, ale póki co przeczytaj ponownie, a naszą mamuśkę wyciągniemy z łóżka i może niech ona się tutaj skontaktuje z duchami wyspy, no bo jak nie syrena, to duch wyspy. Zdecydowanie. Jedno z dwojga trzeba koniecznie. O, that's so cute. Nie wiem, czy ona nie musi mieć jakiejś cechy specjalnej, żeby z tymi duchami się porozumiewać. Nie jestem pewna. Niewykluczone, że tak właśnie jest.
Oh. Oh.
Nie pamiętam, szczerze mówiąc. Bawiłam się kiedyś z tymi duchami wyspy, ale chyba ta simka miała właśnie tą cechę
Omvio.
wyspiarską jakąś. Sęk w tym, że nie pamiętam, co to była za cecha dokładnie. Poproszę o pomoc przy sprzątaniu. Co ja mogę z tymi duchami? Są one gdzieś tu jeszcze? Tu mi się jeszcze kręciły, ale widzę, że chyba już kończą kręcenie. Przypomnijcie mi, jak to było z tymi duchami, bo wy na pewno wiecie. Myślę, że dzisiaj będziemy mieć poród. Trzeci trymestr.
Just as soon.
Chyba tak. No fantastycznie, dobrze.
Uh-huh.
No, będziemy mieć poród. Może uda nam się jeszcze zapoznać jakąś syrenę w takim razie. Mój drogi, tak, dobrze. Twoja mamusia, jak skończy się tutaj ogarniać w łazience, to ty możesz wziąć prysznic. Ty, moja kochana, w ogóle widzę, że się opaliłaś. Widzicie, jak ona się opaliła? Ona jest takim strasznym bladziochem, a opaliła się na różowo. Pokaż się, kochana. O, duch wyspy chyba ją opuścił. Ładnie wygląda. Wyjdź, moja droga. Nie podglądaj syna tutaj. Syn się teraz będzie kąpał, jest nastolatkiem, więc pewnie już sobie nie życzy, żebyś mu pomagała. Chodź tu, kochana, chyba jakieś żarełko mamy, albo nie mamy, coś trzeba ugotować. No to dobrze, to chodź tu, kochana, przygotujemy coś. W ogóle, moi drodzy, gdyby głos albo obraz w tym odcinku nie był taki jak zwykle, to ja was strasznie przepraszam, ale ja jestem u rodziców i mam tutaj warunki nieco spartańskie, jeśli chodzi o sprzęt po prostu. W związku z czym, no, musicie mi wybaczyć, jeżeli będą jakieś, wiecie, szumy, nie szumy, coś tu będzie nie tak, to właśnie dlatego. Hanna, co ty robisz? Usiądź na łóżku. Czy ty medytujesz? Boże, jaka brudna dziecko, coś ty zrobiła ze sobą. Słuchajcie, zaraz jej każemy tutaj, nie wiem, pośpiewać pod prysznicem albo coś. Czy ty się wykąpałeś już?
Pomyśl, weź gorący prysznic, weź sobie prysznic, moja droga. Czy ty już wziąłeś prysznic? Wziąłeś. Fantastycznie, dobra. No tak, ty niestety, mój drogi, raczej nie będziesz wychodził na podwórko, więc ja cię tutaj usadzę i będziesz dalej sobie czytał tę swoją wampirzą księgę. Przeczytaj ją ponownie, może cię potem po prostu wyślę do domu. Chłopaki, wszyscy są brudni w ogóle. Ale mam taką myśl, że zrobimy to tak, że chłopaków wyślemy, o, proszę bardzo, chodź tu kochany. O, możesz zadąć w konchę, czemu nie? Chodź, zadnij w konchę, a potem weź ją schowaj do wyposażenia, a potem każemy wam pływać rekreacyjnie, jednemu i drugiemu. Ty najpierw jeszcze skorzystaj, bo widzę, że musisz. Spałeś w namiocie? Muszę im ten namiot kupić do domu w ogóle. O Jezu, zrób kupę w panice, no nie, serio. A dlaczego jesteś lęk przed ciemnością? Ale jest jasno, dziecko drogie, jasno jest. Aha, mama tutaj coś ugotuje, to sobie od razu weźmiesz papu, weź sobie porcję, a potem dołączysz do brata i będziesz pływał rekreacyjnie. Dobra. Ty zostaniesz w domu, będziesz się zajmował naszym maluszkiem, który jak sobie wyśpi się, to sobie weźmie porcję. Ty, moja kochana, no miałaś skarbie się wykąpać. Miałaś wziąć prysznic. Więc zrób to. A potem jak weźmiesz prysznic, to może faktycznie też zrobisz dokładnie to samo, co bracia i też sobie, o, wiem, tu sobie popływasz, pouprawiasz sobie snorkling. A mamusia pójdzie poszukać jakiegoś syrena. No i skoczymy sobie z naszą mamuśką tutaj do baru. Sami. Tak zrobimy. Dzieci zajmą się sobą nawzajem, a nasza mamusia poszuka nowego tatusia. Mam nadzieję, że wszystko się nagrywa. A w ogóle czy to jest jakaś impreza, że tu jest tyle tych balonów? Bo mi się wydaje, że ich wcześniej nie było. Jestem zdziwiona. Tu jest ktoś brudny. Nie, ona nie jest brudna, ona ma chyba tatuaże, a tak z daleka wyglądała, jakby była brudna. O, wiecie, ja ślepa jestem. Dobrze, chodź tu, moja droga. Zamów sobie drinka. No oczywiście coś bez alko. Jest coś bez alko? Sok z lodem. O, bezalkoholowa caprihina. Idealnie. Zamów sobie w takim razie. Jesteśmy, słuchajcie, na wczasach, trzeba korzystać. No i szukamy oczywiście jakiegoś syrena.
Dobao, Saba, Torgi, Shuksa.
Ty syrenem chyba nie jesteś, nie? A wiem, słuchajcie, chyba wiem, jak się sprawdza, czy ktoś jest syrenem. Trzeba tą konchę mieć. Dziecko drogie, kto ma konchę? Ty masz konchę. Ale gdzie? Nie, któryś ma konchę. Albo powinno mieć konchę. Czekajcie. Ktoś tu miał podnieść konchę i nie wiem, czy podniósł. O właśnie. Proszę cię bardzo, chodź tu, mój drogi. I schowaj konchę do wyposażenia.
Jak tu jest pięknie. I nasz Czesio idzie po konchę dla mamy. Tak. I teraz magiczną, słuchajcie, metodą ta koncha zostanie przeniesiona do wyposażenia mamy, bo tak. A ty, mój drogi, sobie popływasz. To przy okazji troszeczkę sobie poprawisz higienę. A czemu nie możesz? Pływaj, kochanie, rekreacyjnie. A ja wracam do naszej mamuśki.
Rasha, Selma, Buna, Bunavush, Pinkapa, Siguna.
No i skorzystamy z... Któż to założył? Powiem wam, że zbudowane jest całkiem nieźle, ale ta torba nie zachęca. No cześć, sałatko. Och, na pchli targ byś chciał pójść. Słuchaj, sorry, ale jestem na wakacjach, więc nie pójdę z tobą na pchli targ. Pokaż mnie, kochana, tą konchę i weź ją zadmij. Dawaj, szukamy syren.
Oh.
Czy ktoś z tu obecnych jest syreną? Syrenem?
Ah.
Nie. Nikt się nie ucieszył, niestety.
Axawa, Kiba Glash, Baboose, Libon.
Bo syreny się tak fajnie cieszą chyba, jak widzą te konchy, znaczy jak słyszą te konchy. Tak przynajmniej pamiętam. Dobra. Jedna nasza mamuśka znowu musi skorzystać. Gdzie ja mogę tutaj upolować jakiegoś syrena? Macie jakiś pomysł? Tu na plaży mogą być. Ostatnio tu jakiś się pałętał. O, nasz synek tu pływa. Fantastycznie. Gdzie mogą być syreny? Czy tu się bawią jakieś syreny? Czy któryś z tych simów jest syreną? Nie. Żaden z tych simów nie jest syreną. Słuchajcie, ja się tutaj muszę porozglądać. Może tu gdzieś pływa syrena, wiecie, tak po morzach i oceanach i ja ją zobaczę. Nie, no niestety żadnej syreny w zasięgu wzroku nie znalazłam. Co ty byś chciała zrobić, kochanie? Patrz w chmury z simem imieniem Mroczny Kosiarz. Spoko, porozmawiaj z Genowefą i tańcz do muzyki ze stereo. To chyba mogę ci spełnić, bo tu pewnie jakieś stereo jest. Tak mi się przynajmniej wydaje. Chodź, kochana, możesz potańczyć. Skoro masz ochotę, to nie ma sprawy, chociaż wolałabym, żebyś poznała jakiegoś syrena. Jak ona sobie potańczy, to może właśnie ja po prostu z nią skoczę jeszcze w jakieś inne miejsce i może tam się jakaś syrena napatoczy. Może pójdziemy pod wodospad. I może wejdziemy też nawet do tej jamy i może znajdziemy wodorosty syrenie, to by się jakiegoś sima po prostu, wiecie, zamieniło w syrenę? To chyba nie byłoby oszustwo, co? Mogłabym poznać jakiegoś sima i zamienić go w syrenę. To byłoby pomysł. Chyba całkiem niezły. Czy tobie to zaliczy, czy to nie uznaje tej muzyki za stereo? Chyba uznaje.
Dajcie mnie syrena. Ojej, a tu jest jakiś piesio.
Oh, Basky Gazoo. <laughs>
O, przywitaj się przyjaźnie z piesiem. On pewnie do kogoś należy, bo nie jest napisane, że jest przybłędą. Serdel. Jaki słodziak. O, tego jeszcze... Co tu się właśnie wydarzyło? <laughs> Pogadaj z psem.
Benu Jirabao.
To znaczy, ja się domyślam, co jest powodem tego, co się tutaj wydarzyło, ale wow.
Gilpa. Shave Simona Cero. Desmikos Karenzi. Funchil Brasa.
Wszystko po prostu widzę jest możliwe w tych Simsach.
Bomb.
No ale słuchajcie, nic dziwnego, pies ma na sobie garnitur, więc chyba myśli, że jest człowiekiem i zachowuje się jak człowiek, stając na dwóch łapach.
Trandala Jabin. And Zerpa. Uma.
Okej. Moi drodzy, jest tu jama, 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 więc sobie ją zwiedzimy. Może spotkamy w środku jakiegoś syrena. Tutaj się ci ekomeni, <laughs> nie pamiętam jak oni się nazywają, kręcą. Co ty chcesz, Hamsa? Marta ma z rozprawę wrażenie całkiem uroczej. Czy uważasz, że randka to dobry pomysł? Tak, tak, idź na randkę, idź. Uda nam się, jak myślicie? Znajdziemy wodorosty syrenie?
Oh, <laughs> Pandola. <laughs>
Oraz stary wrak. Głęboko w jaskini Sofii odkryła podziemną plażę, na której spoczywał wielkowy wrak statku. Po zbadaniu zmurszałych szczątków postanowiła zabrać ze sobą małą pamiątkę. Co znalazłaś? O, oczy Sulani znalazłaś. Ciekawe. Nie powiem, jest to bardzo ciekawe. Piesek zdecydowanie podąża za nami. <laughs> Och tak, porozmawiaj z nim. Chciałaś znaleźć syrena, znalazłaś psa. Ciekawe. I więcej tu jest tych psów. Co tu się stanęło, że tak nas pamiło? A to jest przybłęda. Tego moglibyśmy adoptować. Ale mnie syreny interesują, więc ja się tu teraz będę rozglądać. Może jakiegoś syrena spotkam. No to zdecydowanie syren nie jest, niestety. I tak sobie myślę, że może, moja droga, ty byś mogła sobie tutaj popływać tym czymś. Może to by pomogło w spotkaniu jakiegoś sima syreniastego z ogonem? Boże, jak tu jest pięknie. Tu jest jakiś przystojny sim, ale obawiam się, że on syreną nie jest. Jednakże przywitamy się z nim. No to jest raczej, wiecie, jeden z tych ekologów przeuroczych. No ale przywitamy się i zadmiemy w konchę. Może akurat?
Elfa.
Może jednak? Dzień dobry. Zareagujesz na to jakoś? Nie, nic z tego.
Ah.
<laughs> No dobra, to popraw mu humor i wiecie co, no zmienimy miejsce, bo tu ewidentnie żadnych syren nie ma. No i wpadłam z naszą mamuśką jeszcze tutaj na plażę.
Lumpa.
Mam nadzieję, że gdzieś w pobliżu jest toaleta, gdyż ponieważ chyba musimy się do takowej udać. Tu są jakieś dwie simki.
Ale simki mnie nie interesują, bo no niestety z simkami w ciąży nie zajdziemy, więc idziemy w pierwszej kolejności poszukać toalety, tak, skorzystać z niej, a w drugiej kolejności idziemy szukać jakiegoś syreniastego sima. Jeżeli nikogo nie znajdę, to chyba poproszę kogoś z was, żeby mi takiego syrena stworzył. Co? Może to jest jakieś rozwiązanie. Może któreś z was będzie miało ochotę i czas, żeby jakiegoś mi tutaj syrena sprawić dla naszej mamuśki. No tu widzę, myślałam, że ona jest syreną, ale nie, to mi się tylko wydawało. Ten sim chyba raczej syrenem również nie jest. Ta simka być może jest syreną, no ale to nas niestety nie ratuje. Trochę mnie to martwi, cała ta sytuacja. Ale wiesz co, moja droga? Proponuję, żebyś sobie na tym wodoświście popływała. O, cicho, cicho, nie. Myślałam, że to syrena, ale to był tylko delfin. Och, życie jest takie trudne, tak ciężko w nim znaleźć syrenę. Każdy sim z daleka wygląda, jakby miał ogon. Tu dziewczyny sobie budują zamek z piasku, właściwie rekina z piasku. No a nas niedługo czeka powrót do domu i prawdopodobnie poród. Ale nasza mamuśka dzielnie tutaj walczy i szuka kolejnego tatusia. Widzę, że pań w ciąży chyba jest tu więcej. A teraz sobie popływamy na wodoświście. A co? Wow, moja droga! Ja nie wiem, czy to jest zabawa dla ciebie na teraz. Ale w ogóle to proponuję może snorkling? Kurczę, cały czas liczę na to, że tu jakaś ogoniasta się pojawi. Sorry, że tak skaczę, ale tu jakieś widzę delfiny, a delfiny zwiastują, że może akurat, ale chyba jednak nie. Tak, wiem, że w poprzednim odcinku mijałam się z syrenem, wiem, ale teraz jakoś nie mogę go złapać. Nie wiem, gdzie się podział pan syren. Strasznie to smutne. No postanowiłam jeszcze wrócić, słuchajcie, tutaj z nadzieją, że... O, rysuj! Narysuj serce na piasku. Może to spowoduje, że dojdzie tu do nas i jakiś ogoniasty pan, który się w nas zakocha. Postanowiłam wrócić na tą plażę, bo na tej plaży ostatnio mi się jakiś syren pojawił, objawił. O, właśnie tu o ciebie mi chodziło. Weź proszę, przyjaźnie się przywitaj. On jest syrenem, jeśli dobrze pamiętam. Chodź, chodź, chodź. Flirciarskie zapoznanie. Od razu jedziemy we flirciarskość.
Ah.
Proszę bardzo. I możesz zadmąć w konchę, żeby potwierdzić na 100%, że pan jest albo nie
Flarf.
Egg.
jest syrenem. Ale wydaje mi się, że jest. Jestem tego niemal pewna.
Ah.
Swande Shwema. Benarp Shells.
Ben Faheb.
Nie? Nie zareagowałeś?
Ula Shaka.
A może mi się coś pomyliło?
Risalek Limbar.
A nie, no tak, zareagował. Dobrze, mamy syrenę, mamy syrenę.
Nardu Skinsa Plosh.
Zderz się biodrami.
Maybe Gobi.
Zderz się biodrami.
Zerf.
O, bo zbudujcie razem rzeźbę z piasku. W ogóle widzę, że robisz się głodna, ale to nie problem.
Gelna.
O, i słodka gadka od razu. No pięknie.
Devuni. <laughs>
Och, wspaniale. No i jak nam szybko i szybko nam idzie, nie?
Pinkubu Koiba?
Yeah.
<laughs> Oh, Gibbs!
I możemy go od razu objąć, ale widzę, że robisz się głodna, ale tu coś jest.
Oh.
To będziemy kontynuować i to zjemy.
Shemul. Limana Jasafa.
I jakże się cieszę, mamy pana syrena, syreniastego.
Baya. Flynn. Crummit. Ah.
Oh.
Och, jaki jesteś uroczy.
Nah.
Zapytaj go, czy jest w związku.
Bonagravi?
<laughs> Arvini.
No właśnie, to jest dobre pytanie.
<laughs> Oh, Yib!
Znaczy, my go chcemy w sumie wykorzystać tylko jako dawcę nasionka, ale no cóż. Jesteś singlem, no idealnie. Możesz go zachęcić do sprawdzenia, czy dziecko kopie. O, zaproś go do wspólnego gotowania. Chodź tu, gdzie idziesz? Gdzie idziesz? Chodź, chodź gotować. Gdzie idziesz? Gdzie idziesz? Zaproś go do wspólnego gotowania.
Shorg.
Chodź tu, chodź tu. Chodź, pogotujemy razem.
Laredi Swappa Cabri.
No właśnie.
Janae Baima.
A co ty tu czytasz?
Kapushki. Clayfin Shalbo.
Co? A, przepis zapewne.
Oh, <laughs> Venice.
No dobrze. To jeszcze zachęć go do sprawdzenia, czy dziecko kopie i romantycznie z nim flirtuj.
Dimisalas. Unga Blashu.
A potem zawołaj na posiłek.
Bule Nagalna. Nebahana. Nubim Shorg.
Możesz? Nie możesz.
Now Yap.
To po prostu weź porcję.
Sir Pivdo.
A to co to ciebie się cały czas czepiają te duchy wyspy?
Gobi Nushpa. Yemsam Tharbo.
Przypomnijcie mi, jak to jest. Czy ona musi mieć tą cechę, czy żeby te duchy się objawiły w takiej pełnej krasie?
Chabby Go. Rushitumboib.
Nie pamiętam już teraz.
Oh.
Jest to bardzo prawdopodobne i bardzo możliwe.
Multigroach.
No ale słuchajcie, jedno zadanie mamy wypełnione.
Whips Orb. Rippo
Obawiałam się
Gibbs
Glaive.
troszeczkę, czy to się uda, ale jednak się udało.
J.
Zapytamy go jeszcze o romantyczne zainteresowania, bo może wiecie, może on tylko jest zainteresowany na przykład simami płci męskiej.
Kuya Marinai.
No tak też może być.
Vadi.
Yibs.
Albo w ogóle nie ma romantycznych zainteresowań, ale no, to jaką?
Bow. Ripe.
Dowiedziała się, jaką orientację? No ja, a okej, ale jaką? A, no dobrze, to my ci pomożemy trochę w poznaniu siebie.
Droba, droba, droba.
Czemu nie?
Sika niba.
A, to flirtuj z nim.
<laughs>
Ooh. <laughs>
<laughs>
Oh. Susu.
No, super, super. Entuzjazmuj się posiłkiem, zachęć go może, niech też coś przekąsi.
Renoib. Levite.
Możesz też mu opowiedzieć jakiś dowcip.
Demskos.
O nie, tutaj ta pańcia będzie nam teraz...
Bowina Lang.
O nie!
Grinnell. Woo!
Oh, pause.
Oj, kobietę w ciąży bijesz?
Bale, who's a chew?
Kobietę w ciąży bijesz?
Oh, Moosh Pepso.
Ja ci dam.
Nipka Tube.
Idź sobie.
Oh, Glizawinka.
Właściwie to powinnaś jej po prostu przyłożyć, ale nie będziemy się bić, bo jesteśmy w
Barfay.
Oh, Hannaboy.
trzecim trymestrze.
Film.
Riesel
Jaka?
Oh.
Bawara. Nico Quips Chama
Widzieliście jaka?
Oh.
O
Kozal Ishor.
<laughs>
nie.
Ooks, Zombo Skipa, Zuba Tube, Lava Zubi.
Nie będzie nam mówić, jak się mamy zachowywać. Proszę bardzo, gadka na podryw.
<laughs> Epso, Nooch, uh-huh.
Jesteś tu gdzieś? Ty stara jędzo, ty?
Kremla. Karif Mazap.
Co to jest?
Gamula Bisba.
Czy ty jej czytasz wiersze miłosne?
Glaffen Shelbo. Doomba.
Uroczo.
Oh.
Zaproś na noc. Dobrze, zaproś go na noc.
Floy Mashardu. Ah, Yoyim.
Zobaczmy, czy się zgodzi. A co? Weźmiemy go do szpitala. Super, wspaniale. Kochana, ty musisz do toalety, więc może ja cię zaproszę tutaj. Skorzystaj sobie z łazienki. A potem bym... O, możecie się na przykład... Widzicie, ona ma nieskazitelną reputację, a tam i tutaj robi jakieś problemy.
Look on Yabao. Bayashunka.
No dobra. Pohuśtać cię nie pohuśta. Ustawił się tak, okej, dobra, rozumiem, on musi do toalety. No to idź, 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 mój drogi, idź, bo zaraz tu będzie jakiś disaster.
Gawa.
Moi drodzy, ja tu jeszcze chwilę z nią pogram, no i poczekam na poród, tak żebyśmy spotkali się w szpitalu i żebyście zobaczyli, co też nam się urodziło.
Saloy Seraphine. Gamula Bisba.
No a potem najpewniej zakończymy urlop i będziemy się widzieć w kolejnym odcinku.
Glaffen Shelbo. Doomba. Yoin yeah.
No i jesteśmy w szpitalu, znowu będzie nas prawdopodobnie przyjmować, znaczy dziecko, poród będzie przyjmował duch.
Barishi Veranoi.
Jak znam tutaj możliwości simowe.
Barishi Velnoi.
Dlaczego nie możesz się zarejestrować? To mnie interesuje. Zgłoś się, kochana, w recepcji. Tu w ogóle strasznie dużo duchów jest. Czy to jest pani doktor? Nie, to jest pani pielęgniarka, a to jest pani doktor. I pani doktor duch będą przyjmować poród. Wspaniale, cudownie.
Problem.
Chodź tu, kochana, przyjaźnie się przywitaj z panią pielęgniarką. Może zostaniesz pielęgniarką. Może powinnaś właśnie rozmawiać z takimi simami. Wtedy się dowiesz, jaki zawód powinnaś wykonywać, co?
Ah, so,
Weź sobie...
Orbatani. Sminchi, Shasprispa Flosh, Crimbo, Jalorba Rinka, Plonai, Bibidoy a bean.
Wartość manier sprawia, że Flair kwalifikuje się, by przypisać jej cechę dobre maniery. Wspaniale, kochana. Bardzo się cieszę. Usiądź sobie i poczekaj, a mamusia tutaj postara się urodzić dziecko w szpitalu.
Oh, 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 Scoofa.
No i zostaliśmy przyjęci i zaraz się dowiemy, czy to będzie chłopiec, czy to będzie dziewczynka. Zaraz, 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 nie, to nie jest dziecko mrocznego kosiarza. Co ja gadam? Dzieckiem mrocznego kosiarza jest tutaj Mort, a to będzie dziecko Grega. Mały wilkołak, mam nadzieję, bo jeżeli nie, to będziemy szukać kolejnego wilkołaczego tatusia. Znaczy nie, będziemy dalej Grega męczyć. Ale wiecie, o co mi chodzi.
No i teraz wielka chwila. Chociaż o tym, czy to wilkołak, czy to nie wilkołak, dowiemy się później, ale na ten moment dowiemy się, czy to chłopiec, czy to dziewczynka. Czy to jedno dziecko, czy więcej? Czy mamy miejsce na więcej? Kurczę, mamy. To mogą być bliźnięta. Ajaj. A Flair musi iść do szkoły. Jak ty się czujesz, dziecko drogie? Czy tu jest, możesz coś zjeść? Możesz coś zjeść. To zjedz jeszcze przed szkołą. Gratulacje, to dziewczynka. Sophie właśnie urodziła córeczkę. Maluszek potrzebuje imienia. Jakie imię chcesz jej nadać? Nie myślałam o tym. Wilcze imię dla dziewczynki. Luna. Nie będę jakoś specjalnie kreatywna. Może być Luna. Czy to jedyne dziecko? Uf, chyba jedyne, aczkolwiek jak widzieliście na szorcie, pewności nigdy nie ma.
Oh. Great big chubby.
Dzień dobry, wilcze dziecko. O Boże, jestem taka już płakusiem, już płakusiem. Rób głupie miny.
Kira.
Tak, dostaniemy świadectwo urodzenia. Ja w ogóle zapomniałam te świadectwa wywieszać, więc będę musiała się tym bardziej zająć. Okej, jeszcze raz mi się położysz, czy już wrócimy do domu? No dobrze, kochani, wygląda na to, że to było ostatnie, pierwsze i jedyne dziecko z Gregiem. Przynajmniej na razie. Mam nadzieję, że dziecko okaże się małym wilczkiem. Ale o tym przekonamy się w kolejnych odcinkach. A tymczasem żegnam się z Wami. Zapraszam Was do oglądania innych serii na moim kanale. Oczywiście zapraszam Was również do komentowania, lajkowania i subskrybowania, bo to mi bardzo pomaga w rozwoju kanału i daje mi kopa do dalszej pracy. A teraz życzę Wam miłego simowania, trzymajcie się, do zobaczenia, do usłyszenia i pa pa!